By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, w związku z tym, że dzisiaj jest pierwszego listopada, wiele Was wrzuca filmiki <clears throat> na Instagrama czy na YouTube'a. Yy, a propos pierwszego listopada, czyli święta zmarłych, yy, bliskich, którzy odeszli i tak dalej, i tak dalej. Nigdy do tej pory tego nie robiłam. Pierwszy raz, tak jak jestem na YouTubie, nie wiem, tam chyba osiem lat, czy dziewięć prawie już, nigdy nie nagrałam takiego filmiku. Natchnęło mnie to kilka dni temu i sobie nawet przygotowałam dwie historie, ale dzisiaj <clears throat> koleżanka z pracy powiedziała mi pewną historię. Zdziwiło mnie to, bo ona nie jest taką osobą, która by po pierwsze opowiadała takie historie a propos materii i, i duchowości. Dwa, yy, niby się kolegujemy, a wyszło tak, że nigdy mi o tym nie powiedziała. Dobra, nieważne. Ważne, że dzisiaj nam opowiedziała tą historię i słuchajcie, jej córka jest na studiach. Jest na studiach i z chłopakiem razem wyprowadzili się tam trzy lata temu bodajże. I pierwsze mieszkanie, jakie mieli, teraz mają chyba trzecie mieszkanie, więc pierwsze mieszkanie, jakie mieli, było mm, ciasną kawalerką, ale im to wystarczało i mieli przysposobione, że tak powiem, pis-, przysposobioną piwnicę do tego mieszkania. No i oczywiście, że dostali klucze od domu, od skrzynki na listy, dostali też klucze od piwnicy, więc zeszli zobaczyć, jak ta piwnica wygląda. No piwnica jak piwnica. Mm, no okazało się, że piwnica jest pusta. Dobrze, bo, bo no, zawsze coś można w nią schować, nawet głupi rower, chociaż nie mają, ale wiecie, no rower czy jakieś coś, jakieś graty. No ale okazało się, że w piwnicy jest książka. W piwnicy jest książka. Nie dowiedziałam się, o czym jest ta książka, chociaż koleżanka druga z pracy zapytała, ale ta, ta koleżanka opowiadając o tę historię powiedziała, że nie wie, o czym jest ta historia. Na pewno była dedykacja na, na którejś z stron jakiemuś chłopczykowi, jakiemuś mężczyźnie, chłopczykowi. Była to i dla niego ta książka dedykowana. No i oczywiście, że nic więcej w tej piwnicy nie było, to córka tejże opowiadającej historię wzięła tą książkę do domu, a że obydwie uwielbiają książki pisane, nie nu-, n-, y, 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 słuchane, tylko, tylko po prostu czytane, więc wzięła ją do domu i słuchajcie, i od pewnego, od dnia może zaczęły się dziać mm, dziwne historie, to znaczy y, miała wrażenie, że ktoś za nią chodzi, że ktoś ją obserwuje, y, no takie, czuła czyjąś obecność po prostu w tym mieszkaniu. Y, Też się nie, dowie-, nie dopytałam, bo ciekawa byłam, co będzie dalej, więc nie dopytałam, ale też nie wiem, czy ta ciekawo, czy, czy ta, os-, ta obecność y, przysposobiona tej materii tej książki, była taka, że, yy, że, że, że yy, w innych miejscach też to się działo, że, że ktoś ją obserwował, czuła czyjąś obecność, czy tylko w tym mieszkaniu, tego nie wiem. W każdym razie zauważyła właśnie, że, że coś takiego się zadziało a propos tej książki, którą przynieśli do domu. Nie miała złych zamiarów a propos tej książki, więc wręcz właśnie chciała się nią zaopiekować, ją przeczytać, obejrzeć i sobie ją wziąć do tego, wzięła do tego mieszkania. No i zaczęła temu swojemu chłopakowi narzeczonemu mówić, że słuchaj, no chyba od momentu zabrania tej książki z piwnicy coś dziwnego się dzieje. On mówi, wiesz, jakoś dziwnie też mam to wrażenie. Mówi, znieśmy tą, tą książkę do, do piwnicy i zamknijmy drzwi i nie, nie wchodźmy już do tej piwnicy. Słuchajcie, wzięli tą książkę, wynieśli do piwnicy, zamknęli drzwi, więcej nie schodzili do tej piwnicy i tak jakby ręką odjął, czyli ta magia tej książki, ta jakaś materia, która ją okalała, została w piwnicy razem z tą książką. No i ta córka właśnie opowiadała mamie tą historię i mama dzisiaj nam opowiadała, to było trzy lata temu, więc tak długo trzymała to w, w, w wiadomościach dla siebie. Dziwne to jest, że my wtedy na tym etapie trzy lata temu byłyśmy przyjaciółkami, to znaczy ona mnie uważała za przyjaciółkę, kilka razy to powtarzała, ja tak na dwa razy, no kolegowałyśmy się, lubiłam ją. Teraz jej się tak odwróciło sto osiemdziesiąt stopni, więc tak nie za bardzo ją, no powiem dziwnie, dzi-, dziwnie się stało. Dziwną, dziwną, dziwną osobą jest. No w każdym razie historia, powiem Wam, taka właśnie typowo na, na wszystkich świętych i, i, i myślę, że fajnie jest ją opowiedzieć. Taka dygresja jeszcze a propos tej koleżanki z pracy, która, której córka miała tą, tą historię. Kończywszy tą, tą opowieść, powiedziała coś takiego, że na pewno książka miała, z, miała związek z tą osobą, która, której należała się ta książka, na której była, której była dedykowana. Po prostu nie wiem, czy, czy ona tak mówi, czy może umarła, może coś się stało, no i została po niej ta książka. A dwa, ciekawe jest to, że w piwnicy nie ma nic, że ci, co mieszkali poprzednio, zostawili tę książkę samą sobie. Nic więcej tam nie było w piwnicy, tylko ta książka, czyli oni też musieli mieć te przeboje z tą książką. No cóż, takie dziwne historie też się zdarzają. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.